Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku motocyklowych przygód. Dzisiaj Bałkany. Jesteśmy gdzieś w okolicach wyspy Pag. No i trzeba było stanąć gdzieś na jakiejś plaży, bo powiem brzydko, jajka ugotowane. Temperatura co prawda jak się jedzie jest ok, ale jak się stanie, to już jest, to już dogrzewa. Plan na wycieczkę, w zasadzie nie ma planu, po prostu wjechaliśmy na Bałkany, jedziemy przed siebie, jedziemy wzdłuż morza, może wjedziemy do Czarnogóry, może wjedziemy do Albanii, zobaczymy, na ile nam pozwoli czas, chęci, pogoda i w ogóle. Także zapraszam Was do oglądania. Widoczki piękne. Ja idę się wykąpać, a Wy przez chwilkę zobaczcie, jak do tej Chorwacji dojechaliśmy, bo nie było fajnie, było brzydko. Mieliśmy dwa przystanki, jeden w Brnie, drugi gdzieś nad Balatonem. Także lało, wiało, naprawdę było niefajnie. Nie powiem, że było zimno, ale, ale niefajnie się jechało, wiecie jak się jeździ w deszczu. No ale Chorwacja przywitała nas. Wczoraj przyjechaliśmy do miejscowości Senj. Tam mieliśmy nocleg. Wiatr, wszystko było niemiłosierne, no ale dzisiaj, dzisiaj to już jest coś pięknego.
To się tam zaryczy przez dwa tygodnie.
I tak sobie wracamy ze spaceru i wiecie, co jest najlepsze? Że trzeba do Chorwacji przyjechać, żeby spotkać kolegę Adriana z kanału Motopodhale. Tu jest jego motocykl. Przyjechali pewnie pełną ekipą. Także Adrian kolejny raz już. Następnym razem będzie grill. Pozdrawiam.
Naprawdę przepięknie. Tutaj Radek stary szum, cała podpływa. Co jedziemy dalej? No to jedziemy dalej. No i tak, wyjeżdżamy już z wyspy Pag powoli. Jedziemy chyba w kierunku Zadaru się udamy, bo już zaczyna dogrzewać trzydzieści cztery stopnie. Jedziemy poszukać jakiegoś kempingu, bo dzisiaj, dzisiaj chcemy sobie pochilloutować na kempingu z takimi widoczkami. Fajnie, naprawdę pięknie. Miejscówka, miejscówka zacna. Także jedziemy. Może dotrzemy do centrum Zadaru, na pewno będziemy chcieli coś tam zjeść, to sobie później gdzieś tam zrobimy jakiś spacer. Tymczasem.
A więc tak, jesteśmy jakieś siedem osiem kilometrów za Zadarem, yy, na kempingu Dido w miejscowości Bibinie bodajże. Miejscówka fajna, zaraz idziemy na plażę. No dzisiaj nam przysmażyło troszeczkę. W niektórych momentach było trzydzieści cztery stopnie, więc w cieniu. Więc naprawdę jesteśmy zmęczeni. Pozwiedzaliśmy sobie troszeczkę Zadar, ale powiem wam, że tłok, tłok, jeszcze raz tłok, a to najzwyczajniej w świecie nie dla nas. No tak, idziemy się jeszcze wykąpać, idziemy na plażę, na zachód słońca. Jutro będziemy się kierować gdzieś tam w stronę Dubrownika. Nie wiem, gdzie zajedziemy, jak nam temperatura pozwoli, także, także aby do później, aby do jutra, aby dalej. No i dzień następny. Wyjechaliśmy właśnie z kempingu. Dzisiaj taka krótka przejażdżka, bo raptem dwie godzinki, a później idziemy do hotelu, bo trzeba się wyprać, trzeba poładować sprzęty, trzeba odpocząć od motocykla, trzeba pozwiedzać, pochodzić, a później jedziemy dalej. No jak, Kasia, powiedz wrażenia?
Najlepsze to były komentarze, wy tego nie słyszeliście, ale co ja się nasłuchałem w tych słuchawkach przez ten interkom, ale dała rady. Dobrze jest? Dobrze. Dobra, to teraz możemy iść do kościółka się pomodlić o szczęśliwy zjazd. Ale widoczki są przepiękne. Oczywiście osiołek dał radę, jak zawsze, ale widoczki są bajkowe. I teraz, Kasia, tymi serpentynkami będziemy zjeżdżać. Wiesz o tym?
Tak, jestem tego świadoma.
Jesteś tego świadoma. No to dobrze. Daję. Siwek! Zobacz, jakie lawendy ładne.
No i tak, dotarliśmy do Makarskiej. Pojeździliśmy sobie dzisiaj po fajnych góreczkach. Kasia była, no właśnie, lekko zestresowana, ale daliśmy radę, motocykl dał radę. Byliśmy sobie pojeść. Jesteśmy na plaży. Jutro, jutro chyba Bośnia i Hercegowina. Bynajmniej w tamtym kierunku jedziemy, więc Dzisiaj daliśmy sobie spokój już z motocyklem, bo temperatura jest nie do wyrobienia. Bynajmniej nie w ciuchach motocyklowych.
Tak, jesteśmy w Bośni i Hercegowinie. Kąpiel zaliczona. Jedziemy dalej, tutaj nieopodal jest Medjugorje. Jedziemy zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda.
Cieszysz się, że dotarłaś tu? To dobrze. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i owoc żywota Twojego, Jezus.
No więc tak, wyjeżdżamy właśnie z Medjugorje. Wczoraj byliśmy, weszliśmy na tą górę objawień. Powiem wam jedno, że dla mnie to była droga przez mękę. Przy tej temperaturze, w tym słońcu, no jak droga krzyżowa. Kierujemy się teraz w stronę Mostaru. Tam sobie staniemy zapewne coś zjeść. A co dalej? No to zobaczymy. Tak. No bo myślałem, że sobie, wiesz, przetnę i wyjadę do głównej, nie? No ale se nie przeciąłem i se nie wyjechałem.
Okay, it was not so long ago. You were dying, dying, dying all day. Your sorrow like a flower. You're still crying, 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 crying. Not
Tu już jakieś meczety się zaczynają.
so long ago.
Ale to tu są te widoki.
Okay, not so long ago. Like if you were dying, dying, dying. I hate when you look like a ghost. I'm just praying, praying for you.
To już po wojnie jeszcze? Może być.
I'm right here. Open, open all your doors. But don't cry, cry, Crying. Don't cry, don't cry. Tell me who you are, a demon or a child. Somebody who lied, don't deserve to be crying. Tell me who you are, a demon or a child. Somebody who lies, don't deserve to be crying.
Kierujemy się teraz w stronę Sveti Juraj bodajże, tam mamy też nocleg na dzisiejszą noc i to już będzie ostatni nocleg w Chorwacji, a później będziemy myśleć, co dalej. Tak czy inaczej kierujemy się już w stronę domu. Temperatura już zaczyna rosnąć. Mamy trzy i pół godziny jazdy, więc powolutku sobie dojedziemy. A więc tak, nasza wycieczka już dobiegła końca. Już jesteśmy w domku, najedzeni, rozpakowani, wykąpani, wyprani, motocykl wyczyszczony. Jak zawsze dał radę. Kasia też dała radę.
Wycieczka była fajna, zrobiliśmy przez półtora tygodnia jakieś trzy tysiące chyba, około siedemset kilometrów. Dużo, niedużo, nam to wystarczy. Było słońce, był deszcz, był ulewny deszcz, był wiatr, były piękne widoki i o to tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Na dzisiaj to już koniec. Czas szykować się do następnej wyprawy, do następnej wycieczki, może o tak. Następna wycieczka będzie już na pewno na dwa motocykle, bo Kasia obiecała, że pojedzie swoim, więc też będzie ciekawie. Wycieczka oczywiście była bez planu. Totalnie bez planu. Chcieliśmy sobie po prostu pooglądać fajne widoczki, pokąpać się w morzu. Nieważne było, gdzie zajedziemy, ile zrobimy kilometrów. Przeloty mieliśmy króciutkie, bo po sto pięćdziesiąt, po dwieście kilometrów. To było tak optymalnie w tej temperaturze. Naprawdę bardzo fajnie spędzony czas i bardzo udany wyjazd. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania mojego kanału i trzymajcie się do następnego razu. Cześć.